Moi drodzy, oto kolejny fajny sposób na szybki hajs. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Czarny Pan, gram sobie w Farminga 22 i jestem na ślicznej alpejskiej mapie Erlengrat i jak widzicie, puściłem tutaj pracownika, który robi mi automatycznie kiszonkę. Opowiadałem już o tym pomyśle kilka odcinków temu, właściwie nawet kilka odcinków temu w tej serii, kiedy puściłem sobie, właściwie przymierzałem się do tego i puściłem tego pracownika, to chyba nawet był ostatni odcinek w tej serii, natomiast zrobiłem też osobny odcinek, w którym opisałem tę metodę. No i moi drodzy, zobaczcie, fermentacja 0%, więc musimy trochę poczekać, aż to sfermentuje, no ale jak widzicie, to naprawdę będą darmowe pieniądze, gdy zbelujemy sobie całe tak naprawdę pole, zamienimy je w kiszonkę. Opiszę Wam też ten sposób, gdy będę to zbierał, wtedy się na nim troszeczkę bardziej skupię. Świetny sposób, żeby szybko zarobić sobie pieniądze przy użyciu i przy wykorzystaniu tak naprawdę pracownika. Dobra, więc to był początek, to był wstęp, a co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj przede wszystkim będę musiał troszeczkę ogarnąć tutaj, moi drodzy, moje krówki, ponieważ te krówki nie za bardzo mają już co pić. Także czekajcie, czy tu nie ma przypadkiem... O, zobaczcie. Zobaczcie, co się stało. Ja tu mam podłączony... A, bo on ma haczyk tutaj z tyłu. Ja się tak zastanawiam, jak to jest możliwe. Ale zobaczcie, na tym zaczepie potrójnym mamy, moi drodzy, obciążnik, a do niego jest na haku takim, zwykłym haku, bo to jest taka mała przyczepka, mała cysterna podłączona, właśnie ta cysterna. Fajnie, dobra, tego nawet nie wiedziałem, że tak można to zrobić. Pojedziemy sobie za chwilę po wodę. Jak możecie tutaj teraz zauważyć, zaraz, zaraz, zaraz to zobaczycie, mamy w tym momencie 4184 litry i te 4184 litry to jest stanowczo za mało, także pojedziemy sobie po wodę, ale zahaczyłbym o tą moją przyczepkę, także jedziemy sobie, w takim razie przywieziemy troszkę wody, 8000 litrów wody. Nie chce mi się jechać tym dużym pojazdem, który tam mam. Zastanawiam się, czy nie mam tu gdzieś tej całej wieży ciśnień, jak to się tam nazywa. Chyba nie. Ja ją postawiłem gdzieś tam dalej, także pojedziemy sobie chyba do tych moich... Oj, zaraz wjadę w drzewa. Tutaj na tym polu, moi drodzy, postawiłem sobie drzewa, także tutaj będzie duży las. O, a tu są pnie, tego nie zauważyłem. Tu są, moi drodzy, pnie i ja też będę się nimi zajmował za jakiś czas. Już niedługo będziemy robić dalej rzeczy związane właśnie z tym leśnictwem. Najpierw pewnie zetnę sobie tamto małe coś, co tam jest, ale to jeszcze musicie dosłownie chwilkę poczekać na tego typu odcinek. Myślę, że już niedługo będzie. Natomiast na razie muszę ogarnąć krowy, żeby dalej dawały mleko, bo jak pewnie pamiętacie w jednym z poprzednich odcinków, a dokładniej w poprzednim odcinku z tej serii, o, mogę rozpocząć też wyładunek, jak widzicie, czyli napełniam teraz jednocześnie szklarnię, która jest tam obok. No to też fajnie.
To możemy sobie podlać od razu jedną szklarnię. No dobra. Niech to w takim razie się napełnia, a ja zaraz zobaczę, jak wygląda kwestia tych oto szklarni. Tutaj jak widzicie, no jest 18 tysięcy, naprawdę dużo tej wody, 18 tysięcy litrów. No i postawiłem sobie w ostatnim odcinku, moi drodzy, Käserei Erlengrat, czyli wytwórnię serów, tłumacząc to na polski. No i jak widzicie, troszeczkę, troszeczkę, ale czekajcie, czemu masło się produkuje? Ja nie chcę, żeby się masło produkowało, tylko same sery. No i teraz sera będzie, jak widzicie tutaj 14 litrów sera, już mamy 15 i teraz będzie się produkował sam ser. Dobra, wyładowujemy i napełniamy jeszcze troszeczkę, ale nie dam rady robić dwóch rzeczy naraz, jak widzicie, czyli albo wyładowuję, albo napełniam. Tylko czekajcie, gdzie się to wyładowuje? Bo ja się zastanawiam, czy to się wyładowuje, moi drodzy, do szklarni, czy co się z tym robi? No bo przecież ta szklarnia powinna wypić tam, nie wiem, 1500 litrów, a nie aż tyle. Nie wiem, dobra. Ogarnę sobie to innym razem. To ma być dla krów i jedziemy dla krów. Z tym dla krów. O, zobaczcie, zobaczcie, tam mi się pracownik zatrzymał. O, się zatrzymał. Skubaniec, zobaczcie, co on zrobił. <laughs> Ha, ha, ha. Moi drodzy, może to nie jest bug. Tym razem to może nie jest bug, ale zobaczcie, co, moi drodzy, zrobił mój pracownik. Zobaczcie, co zrobił ten pracownik. Pracownik jechał, pracował sobie. Może ja to inaczej. Jeszcze raz. Stanę sobie tutaj. No, to zobaczcie, co zrobił mój pracownik. Jechał, robił tutaj belę i, moi drodzy, wjechał w pewnej chwili na belę i się na niej zawiesił. Także, moi drodzy, mam teraz traktorka, który jest w powietrzu czterema kołami, a pod spodem jest bela. No i muszę go jakoś stąd zdjąć. Także, moi drodzy, muszę coś wymyślić. Nie wiem, co prawda, jak go stąd zdejmę, bo wszystkie koła ma, jak widzicie, w powietrzu. Nie no, nie dam rady. Nie dam rady się tutaj ruszyć. Wiecie co? Ja wiem, co z tym zrobię. Tutaj najpierw sobie jeszcze, wiecie co, wyładuję. Zapakujemy kiszonkę. W sumie, przecież kiszonkę mogłem robić na farmie. Dlaczego ja nie wykorzystałem tamtego miejsca? Mogłem to robić na farmie, a zbudowałem tutaj nowy silos. No dobra, mogłem to w sumie zrobić inaczej, no ale trudno. Muszę właśnie wymyśleć, co tak naprawdę muszę zrobić, żeby, moi drodzy... No właśnie. Wiecie, nad czym myślę? Tak, wiem, że to już jest nieskładne, że piąty raz się powtarzam i tak naprawdę nie ma żadnej treści. Myślę, w jaki sposób teraz uwolnić tamtego mojego traktorka. Po prostu.
Dobra, tu już jest pełno, więc w porządku. No to chyba tym pojedziemy. Tym pojedziemy, moi drodzy, na ratunek. Bo ten ma z przodu tura. Będę musiał jakoś albo wyjąć tą belę, albo spróbować podnieść mojego traktorka. Ale śmieszna sytuacja. No zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, co się stało. Mój traktor, który tutaj był, pracownik był tu zatrudniony. Traktor zawiesił się na beli. No i muszę go jakoś stąd zdjąć. Spróbujmy. Jeszcze jestem z tą przyczepką śmieszną z tyłu. Dobra, jedźmy tak. I teraz do góry, do góry, do góry, do góry. Nie, źle. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Może tak. I jedź. Chociaż ten traktor, ten Claas jest trochę ciężki. Dobra, ale w sumie, wiecie co, zawsze można będzie spróbować. Nie, no, halo. Dlaczego mi się ustawiłeś w ten sposób, no? Ech, i ten pracownik oczywiście się zwolnił. Wiecie co? To wymaga cięższego sprzętu. Ten traktor się do tego nie nadaje. Ja jadę zrobić to, co miałem zrobić, a tamtego zaraz będę uwalniał. Tylko wiecie czym? Tym sobie pojedziemy spokojnie. Nakarmimy krówki, nie będziemy się tu aż tak przejmować teraz. Dobra, gdzie są te krówki? Znaczy nie tyle nakarmimy, co napoimy krówki. O, żeby być już bardziej precyzyjnym. Dobra, teraz tak trzeba ładnie tutaj wycofać. Ciężko się cofać z tą przyczepką, tym traktorkiem, bo ten traktorek jest jednak mały. Ta przyczepka Joskina jest dość ciężka. Niestety ten traktor ciężko się nim tutaj zawraca. Ale dobra, może się jakoś uda. Da się? Nie da się. Jeszcze jestem za daleko. No to muszę poprawić. A w sumie ja wykorzystam ten cięższy sprzęt, który już przed chwileczką widzieliście. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Ja uwolnię tego traktorka, tylko najpierw muszę... O, dobra. Niech się w takim razie woda leje, niech krowy mają dość wody, żeby krowy miały wody pod dostatkiem, a ja wykorzystam, moi drodzy, to. I zrobimy to bardziej brutalnie. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zaraz uwolnię mojego traktorka, który się zawiesił tam na beli. Zobaczcie, co wymyśliłem. Jedziemy. Mam tylko nadzieję, że trafię odpowiednio i nie będzie przypału. Dobra. I bum. Traktorek uwolniony. Dobra, traktorek jest uwolniony. To teraz muszę tylko wstać tym traktorkiem. Dobra, jak to zrobić? Może mi się uda? Jedź, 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 jedź. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No wskakuj, wskakuj, wskakuj. O, idealnie. Dobra, doskonale. No, to my sobie puścimy tego pracownika, moi drodzy, znowu, więc opuszczamy, włączamy tył, opuszczamy, włączamy przód.
Bela niech se tam leci. Kiedyś się ją pozbiera. Dobra. No. To jedź, panie pracowniku, i rób mi pracowniku więcej, więcej tych beli. No, to pracownik niech sobie jedzie, a ja wracam w takim razie tym dużym urządzeniem tam, gdzie jest tego miejsce, czyli jedziemy na pryzmę. Jak widzicie, Claas odblokował Claasa, ten... Ojej, kliknąłem nie to, co trzeba. Claas odblokował Claasa, no ale to przy okazji to ja już sobie napełnię tutaj, żeby pełna łycha była na kolejny raz. A, słabo, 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 muszę to obniżyć, wtedy to będzie lepiej. Dobra, 8009 litrów, to też mi się podoba, że to nie jest tak co do litra, tylko możemy załadować o te kilka litrów więcej, podobnie jak w realu. Także fajnie, to jest na pewno na plus. No a teraz jedziemy sobie tutaj. No i moi drodzy, możemy kończyć dzisiejszy odcinek. Krowy napojone. To, co mieliśmy zrobić, udało się zrobić. Zobaczmy jeszcze, jak to się prezentuje. No naprawdę, naprawdę dużo będzie tych bel i będzie trzeba je potem zbierać. Naprawdę fajnie to wygląda. Moi drodzy, jeśli dzisiejszy odcinek się Wam podobał, lajkujcie, komentujcie i oczywiście subskrybujcie kanał, aby kolejne ciekawe materiały Was nie omijały. Ciekawe, gdzie zrzuci tą belę. Zanim Wam powiem do zobaczenia, to jestem naprawdę ciekawy, gdzie on ją zrzuci, a zrzuci w losowym miejscu. No to w sumie wcale się nie dziwię, że on potem jest w stanie na taką belę wjechać i się zawiesić, jeżeli zrzucił ją w miejscu takim, gdzie potem będzie jechał. Dobra. No ale jedź, jedź traktorku, jedzie. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!